Cześć, z tej strony ja, xValor, i dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś, co w Minecrafcie jest chyba po prostu bardzo kłopotliwe, czyli jak się robi gładki kamień. No bo w sumie to nie jest aż takie łatwe, żeby to pojąć. Pierwsze, co musicie zrobić, to mieć oczywiście kilof i się podkopać tutaj do kamienia. Kiedy już nakopiecie tyle bruku, czyli kamienia, ile jest potrzebne do craftingu pieca, wtedy skraftujcie sobie piec, połóżcie piec i weźcie węgiel lub cokolwiek, co się da przepalić, deski, no i takie tam, i przepalcie bruk. Wiem, że to może być dziwne, czy w ogóle bruk da się przepalić, ale zobaczcie, tak, bruk da się przepalić. Sam byłem w szoku, że bruk da się przepalić. Ale zobaczcie, wychodzi kamień, wychodzi po prostu kamień. A kiedy się przepali ten kamień, to wychodzi inna forma tego kamienia, czyli gładki kamień. Tak, tak właśnie produkuje się gładki kamień. <laughs> Wiem, dość ciekawy proces. A więc jeśli film Wam się podobał, to proszę, żebyście zasubskrybowali, zostawili łapkę w górę i proszę o oglądanie moich dalszych filmów. Też będę takie ciekawe, fajne porady dawał. A więc dobra, do zobaczenia. Cześć!